Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała, ale nam daliście do pieca. Godzina siedemnasta, a tu nie widać końca, żeby, żebyśmy my się obrobili dzisiaj z robotą, po prostu jakieś gradobicie zamówień, gdzie mogłoby się wydawać, że sezon powoli będzie chylił się ku końcowi i będzie trochę więcej czasu, na przykład na pojechanie gdzieś na ryby, czy porobienia tutaj tego wszystkiego wokół, co jest do zrobienia. No to nie, to nazamawialiście tyle towaru, że kurierzy dzisiaj e, nie mogą się załadować. Za co bardzo serdecznie Wam dziękujemy, bo to kolejny dowód na to, że ciężka i uczciwa praca zawsze popłaca, serce rośnie w takich sytuacjach, gdy możemy na Was liczyć i na Wasze zamówienia, i jest wtedy power do pracy. A co do tematu dzisiejszego odcinka, to, e, to pokażę Wam kilka rzeczy, które przyszły z Dragona. Nie wiem, czy są na promocji i nawet nie wiem, czy wszystkie są już dostępne w internecie. Na pewno większość, jeżeli by czegoś nie było w internecie, to na pewno będzie dostępne stacjonarnie. Także tu cały czas proces jakby wprowadzania artykułów, tego wszystkiego trwa. Co do główek jigowych, to tak jak wcześniej wspominaliśmy, jest prowokator, który tu już zaczyna powoli prześwitywać ścianka, więc będziemy musieli już prowokatora z powrotem domawiać. Um, um, uzupełniliśmy sobie wszystkie główki jigowe od Mikado Joe's. Mikado Joe's. Tak to się poprawnie wymawia, od rozmiaru sześć. O, i już mnie tu jakiś pierun przełożył. Wiecie co? Ja wam też, kurczę, e, niektórym głowy pourywał. Przecież to wystarczy, jak już weźmiecie, to z powrotem sześć zero, dwa gramy, pyk, odwiesić na miejsce. A czasami nam taki robicie bałagan też, pewnie niechcący, może się śpieszycie, może nie zwracacie na to uwagi, ale to jest dla nas bardzo ważne, jak coś bierzecie, to odwieszajcie to z powrotem na miejsce, e, bo potem jest jobel jak jasny gwint. E, co tutaj? Jeszcze trochę sajry nam zostało, ale widzicie, te prześwity też e, lada moment znikną, bo e, przyjechały dzisiaj kolejne dostawy e, z Mikado, także non stop coś się dzieje. E, teraz jeżeli chodzi o główki jigowe, no to dotarło do nas kilka ciekawych tematów z Dragona. Już wam pokazuję. O, tak właśnie już tutaj wyglądają. Udało mi się to dzisiaj po południu chociaż te główeczki e, ułożyć na ściance, żebyście mogli się częstować od najmniejszych X fajny, X fajny, tak chyba fachowo się wymawia. Mm, szósteczka, rozmiar haka zero przecinek osiem dziesiątych grama. No co tu więcej mówić, znane i lubiane e, V-pointy od Dragona. No i oczywiście seria Speed.
Tak wygląda, przykładowo weźmiemy z takim, bardzo podobny do prowokatora, jeżeli chodzi tak o moc haków i charakterystykę mają, na pewno mają od prowokatora nieco węższy łuk kolankowy. Na to musicie zwrócić uwagę, ale to są jakby główki od lat uznane przez wędkarzy spinningowych, pomimo małego, małego minusika, którym jest kołnierz ołowiany, ale e, może z czasem to zmienią. E, trzeba pamiętać, że do wąskich gum, jak macie wąskie jakieś gumki, jaskółki, takie sandaczówki, to sobie weźcie e, te Mikado e, bez kołnierza ołowianego, tylko z drucikiem, które przed chwilą oglądaliśmy, a jeżeli macie szersze gumki, e, to wtedy jak najbardziej te z, e, z kołnierzem też się będą nadawały. No, całą rozmiarówkę praktycznie mamy. Największe haki dziesięć zero, osiem zero, jest siedem zero, sześć zero, pięć zero. E, cały przekrój aż do, mm, do szósteczek osiem dziesiątych grama. No i teraz, żebym ja to odwiesił z powrotem tam, skąd wziąłem. Będę musiał sam sobie dać ochrzan. Eee, pokażę Wam kilka rzeczy właśnie tak informacyjnie. Też pamiętajcie o tym, że jeżeli coś nie jest aktualnie na promocji, to jak wpiszecie hasło YouTube, to z automatu będziecie mieli minus dziesięć procent na cały asortyment. Zobaczcie sobie tutaj tą piramidkę. <laughs> Czekajcie, zgadniecie, co to jest, już Wam mówię. To są oczywiście dozbrojki od Dragona. Też znany temat e, i uznany wśród wędkarzy i do, te, e, do zbrojki jak, mm, jak woda. Z tyłu nawet macie schematy. Widzicie, to też jest duże, duże ułatwienie. Em, jak ewentualnie dozbrajać gumy. E, no, taka informacja zawsze przydatna dla wędkarzy nieco mniej zainteresow-, e, zaawansowanych. Mm, Te dozbrojki Dragona oczywiście mamy. E, tu są, tu, tu akurat jest podwójna, mm, ale mamy też pojedyncze, tak, że można sobie, tak jak tu macie wkrętkę z dwoma kotwiczkami, to są też rodzaje tych dozbrojek, gdzie w opakowaniu są dwie wkrętki z kotwiczką, znaczy dwa zestawy, <laughs> wkrętka plus kotwiczka. I jest, y, cała, cała rozmiarówka, także jest w czym wybierać, e, zarówno jeżeli chodzi o długość dozbrojki, e, i wielkość, e, wielkość haka. Wezmę, gdzieś tu miałem nożyk. O, narzędzie e, pracy każdego sklepikarza. Nie, nie chodzi tutaj e, absolutnie o samoobronę. Mm, zobaczcie to. Tutaj będą też dozbrojeczki. Ciekawe, czy uda mi się lewą ręką otworzyć. Mamy.
Też znany temat i lubiany wśród wędkarzy. Eee, idzie to no też jak woda. Słuchajcie, teraz bardzo dużo łowi się kotletami, większymi gumami, te gumy się dozbraja. Więc do zbrojek nigdy za dużo. Też mamy całą rozmiarówkę. One są pak- pakowane po dwie sztuki. Też Wam podlinkuję to wszystko tak, żebyście mieli łatwiej znaleźć. Ewentualnie pamiętajcie o tym, że jeżeli czegoś w internecie jeszcze nie ma, to na pewno to, co Wam pokazuję, to już jest dostępne stacjonarnie. Więc można śmiało po to przychodzić. Yy, następnym tematem od Dragona, który do nas dotarł, a wcześniej nie było, yy, plecionki model R N S. Chyba najpopularniejsza, najbardziej handlowa plecionka w Dragonie. Jest w dwóch kolorach, ciemna zieleń i biały. No trzeba pamiętać oczywiście, że ten biały, on będzie po jakimś czasie łapał kolor <laughs> wody, tak jak łowicie na przykład na stołecznej Wiśle. No to po jakimś czasie ten, ten biały zrobi się taki ekri, z ekri przejdzie w beżowy, z beżowego w cappuccino, z, z cappuccino w kakao, z kakao w ciemniejszy brąz. Niestety, yy, ale generalnie spoko. Chwalą sobie wędkarze, to są, słuchajcie, plecionki, w, nie pamiętam dokładnie, yy, coś nieco powyżej pięćdziesięciu złotych. Yy, oczywiście mamy tu sto pięćdziesiąt metrów na spuli, jest to ośmiosplot. Nie za sztywna, nie za miękka, dość gładka w ręku i dość budżetowa. Między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt złotych w zależności od średnicy. Już wam mówię, jakie mamy średnicę. Najcieńszą mamy zero zero osiem, później jest zero dziesięć, zero dwanaście, zero czternaście, zero szesnaście, nie ma zero osiemnaście. Później jest zero dwadzieścia, zero dwadzieścia dwa i zero dwadzieścia pięć średnica. Następnym tematem od Dragona, jak już jesteśmy przy takich yy, plecionkowych rzeczach, to tak, na pewno e, tego jeszcze nie było, już jest e, żyłki Millennium spinningowe. E, mamy tutaj, e, akurat dotarły do nas dwa modele tych żyłek. Jest żyłka okoniowa i szczupakowa, nie wiem w zasadzie czym się różnią, może kolorem. No i, no i średnicami. Te okoniówki są mm, dużo tańsze. Pamiętajcie o tym, jak ktoś lubi zbierać gadżety, że tutaj macie w żyłeczce macie order. <laughs> Jest taka przypinka, którą możecie sobie w czapkę wpiąć, gdzieś tam właśnie tak pamiątkowo. Jest szczupak, a w okoniowej żyłce jest, jest okoń, także też jest sporo średnic. Jak ktoś lubi łowić żyłkami, ale nie tylko szczupaki, okonie, tak? Czy to jakieś trocie, trociowe tematy, czy pstrągowe, to jak najbardziej będą się one nadawały. Kolejną żyłką od Dragona, która do nas dotarła, jest to stara, poczciwa, nieśmiertelna H M osiemdziesiąt E, żyłka. Też nie pamiętam, ile ona kosztuje. Podlinkuję Wam to wszystko, żebyście łatwiej mieli e, znaleźć. Jeżeli chodzi o zastosowania, no to tu dużo pstrągarzy i trociarzy się po nie e, zgłasza. Też bardzo, bardzo dobry. To chyba jedna z popularniejszych żyłek spinningowych na rynku. Nie wiem, czy będzie kolorek widać. No transparentna jest praktycznie. Ma takie lekko zielonkawe jakby zabarwienie. Nie ma jakiejś tam wielkiej pamięci odkształconości. Średnica ma od zero czternaście do zero trzydzieści pięć. Także jest, no ta zero trzydzieści pięć to już jest jak jasny pierun kawał żyły. Z żyłek też Obsession feederowa żyłka od Dragona Megabytes. Akurat ja tu trzeba by było naszych kolegów karpiorzy i feederowców zapytać, ale to, że one się pojawiły na sklepie, to też pewnie jest wasza zasługa, że pytaliście o nie, to zamówiliśmy. Te średnice są od zero dwadzieścia trzy do zero trzydzieści trzy, z tego co dobrze pamiętam. No tutaj przejdziemy teraz też do tematu, który, który, który zna większość łowców szczupaków. Miura's Mouse. E, nie wiem, czy to będzie widać, bo taki, taki jest blisterek mm, połyskliwy. I jest to tak, taka ala mysz. E, słuchajcie, do tego taki futrzak, no widzicie, o, o tak właśnie taki futrzaczek. Do tego jest y, jakby silikonowy taki twister wielki z dwoma e, kończynami, e, dwadzieścia trzy centymetry, dziewięćdziesiąt pięć gramów. Nie jest to najtańsza przynęta. Trzeba o nią dbać, trzeba pamiętać o tym, żeby e, te wło-, włosie suszyć. E, dwadzieścia trzy centymetry, dziewięćdziesiąt pięć gramów. Tu jest kolejny taki czarno-czerwony kolor. Nie ma tu z tego zbyt wiele, wzięliśmy, po prostu zamówiliśmy kilka, żeby było na stanie, bo pytacie o to ciągle. Także mówię, jeżeli chodzi o łowców szczupaków, to jest temat bardzo znany. Fajny jest ten niebieski z białym, też dwadzieścia trzy centymetry, dziewięćdziesiąt pięć gramów. Tu będzie mniejsza, jest, nie, też dwadzieścia trzy. Co one wszystkie w tym samym kalibrze są? Chyba tak. No to nie ma mniejszych. <laughs> Jest jeszcze taki kolor. Jest kilka tych kolorów, także będą na ściance e, tutaj wisiały u nas i czekały na łowcę szczupaków. Słuchajcie, oprócz tego e, od Dragona przyjechały lunatiki. Tych lunatików to Nie, nie wiem, czy je zdążę wywiesić. E, szlagierowa guma, jeżeli chodzi o połów sandaczy. Stary, sprawdzony klasyk. E, piętnaście centymetrów. Jest kilka kolorów do wyboru. Następnym rozmiarem jest dwanaście i pół centymetra e, i trzy chyba tylko rozmiary wzięliśmy. Ten jest fajny, patrz, nie wiem, czy będzie widać taką perłę opalizującą. dziesięć centymetrów. Na paczuszki są sprzedawane. No klasyka gatunku sandaczowego. Myślę, że tu zbyt wiele nie ma e, co opowiadać o tych gumach. Jeszcze tu zobaczę. Eee, tu też jest piętnastka. Także tak, piętnaście centymetrów, dwanaście i pół e, i dziesiątki. E, co tu jeszcze mamy? Słuchajcie, ile w ogóle tego, i to tylko część wam pokazuję. E, cała furmanka przyponów. E, przypony mamy e, fluorokarbonowe, mamy przypony e, klasyczne, surflonowe, gdzieś tytanowe też powinny być. Mamy, e, patrzcie, takiego, bo też pytaliście o to często, mm, fluor, fluorokarbonowe takie lighty, no bo nie każdemu chce się wiązać, nie każdy ma czas, nie każdy lubi. Do pięciu kilo wytrzymałości, dwadzieścia pięć centymetrów, na nieco lżejsze łowienie też już y, są. Gdzieś tu jeszcze były takie cienkie stalki okoniowe, siedem kilo wytrzymałości i Big Mama. A, może wiecie co, pokażę to wam. Tu są surflony, pięć kilo wytrzymałości, też takie cieniutkie. Mm, może jak uda się to w, w tym tygodniu wszystko już na ściance rozwiesić, to wam wtedy e, pokażę dokładną przekrojówkę, ale chciałem, żebyście wiedzieli, że już e, so, jest dostępna cała paleta e, przyponów Dragona. Oprócz tego e, też przyszły, zaraz wam pokażę. Bęk. Ty, w tych wszystkich kartonikach są mm, agrafki. Agrafki oczywiście z krętlikami, bez krętlików. Mm, klasyczne zapinki, jak również tak zwane świńskie ogonki. O, jakie maluteńkie są. osiem kilo wytrzymałości. Zobaczcie, jakie tyci tyci. Nie wiem, czy mi wyostrzy. E, także od, do, o, o, od, od ośmiu kilo do ponad dwudziestu kilogramów na pewno. Nie pamiętam, czy to były największe dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem, coś takiego. Z krętlikiem bez, więc też cała paleta agrafek od Dragona jest dostępna. No i na koniec najciekawsza rzecz, która do nas dotarła. To gdzie ona jest? Adrian, gdzie masz tą wędkę, co ją mi zabrałeś? Jest.
<laughs>
Aha. Przecież sam ją przyniósł, opowiadał jak, ja, jak ona jest świetna i ten.
Szczęść Boże, szczęść Boże. Dotknij. Dobra, już nie, ale ty tylko dotknij to. Okej. Nie no, weź do ręki.
Biorę do ręki.
Znasz to, bo już widziałem od razu, jak ci pokazałem, eee, to ja to, to panie znam.
No ja to panie znam, bo to jest
Masz Millenniuma, tylko starego, tak? Z tego, co się chwaliłeś.
Staram się mieć całą serię. I sobie tak dokupuję Millenniumy.
E, słuchajcie, jakby ktoś miał odsprzedać szczytówkę do starego <laughs> Millenniuma, to Adrian by wziął.
To, to, ja, to ja chętnie.
E, jest nowy Millennium. E, bardzo fajnie.
A może będą pasować?
Słucham?
Może będą pasować.
Chyba nie. Chociaż nie wiem, powinny tak naprawdę.
Chociaż jak nie dopomnę, to... No akcja turbo szczytowa.
E, zobaczcie, e, Millennium charakteryzuje się przede wszystkim tym, że jest bardzo szybką wędką i ma wymienne takie króciutkie szczytówki. Bardzo fajny temat do nauki łowienia z opadu. No ta szczytówka pokazuje wam wszystko, a pozostała część wędki jest taki, taką sztywną, szybką szpadą, żeby tego sandacza wciąć. Bo nie, żebyśmy zaraz nie zamawiali szczytówek zamiennych. Trzeba uważać. Pamiętajcie o tym, że jeżeli rzucacie tą wędką, zawsze musicie kontrolować, co się z tyłu dzieje, bo wystarczy, że plecionka wam się owinie wokół tej szczytówki i od razu macie ją uciętą. Dlatego pewnie dają trzy w zapasie. O tym trzeba po prostu e, pamiętać i uważać.
I dlatego pewnie ja nie mam żadnej.
dwieście siedemdziesiąt pięć centymetrów, on jest do trzydziestu czy trzydziestu pięciu gramów?
Nie wiesz, co zamawiałeś?
No nie pamiętam tyle.
trzydzieści pięć gramów.
trzydzieści pięć. Mocna, fajna, długa, szybka e, sandaczówka. Mocowanie kołowrotka jest od Fuji e, i przelotki mamy od Seaguide'a.
Słucham, panie Krzysztofie, faktycznie skany.
Takie kombo taneczne i też nie pamiętam ceny. Na pewno coś między czterysta a pięćset złotych. Także Dragon Millennium Easy Touch, tak zwany Easy Touch z tym szczytem.
To już jest u kuriera, to już
To już jest naprawdę temat e, od kilku lat znany wśród wędkarzy właśnie łowiących z opadu. Tak będzie widać? No zobaczcie, cała magia tej wędki jest w tej szczytówce, która jest sygnalizatorem tego, co dzieje się na drugim końcu zestawu. Zarąbisty kijek nie tylko do nauki, no normalnie do stosowania łowienia na co dzień też, bo to nie, nie, nie tylko świeżacy kupują. Wędka jest e, dość lekka, fajnie leży w łapie, odchudzona ze wszystkiego. Dolnik nie jest, e, nie jest zbyt długi, akurat do łokcia. Jest trochę pianeczki, jest trochę koreczka, jest kontakt z blankiem. Całkiem przyzwoite komponenty. Też Wam podlinkuję, żebyście mieli łatwiej znaleźć. I co? I na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Zostawcie łapkę, komentarz dla zasięgu. Widzimy się jutro w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć!